O zawodach przyszłości i potrzebie kształcenia w tym zakresie rozmawiano podczas konwentu oświatowego powiatu pilskiego.
Słuchamy tak naprawdę, jakie są oczekiwania pracodawców względem naszej oferty edukacyjnej. Corocznie staramy się wprowadzać do oferty nowe zawody. Tę ofertę edukacyjną opracowujemy w oparciu o barometr zawodów.
Według danych Powiatowego Urzędu Pracy już nie 32 jak w poprzednim roku, a 24 zawody są w powiecie pilskim deficytowe. Rąk do pracy brakuje głównie w ochronie zdrowia oraz zawodach technicznych.
Warto tutaj zwrócić uwagę na takie zawody deficytowe jak lekarze, nauczyciele, psycholodzy, spawacze też, fryzjerzy, kierowcy samochodów ciężarowych oraz autobusów. To takie zawody, które nam się właściwie powtarzają co roku.
Są także niewielkie zmiany. W tym roku po raz pierwszy brakuje także cieśli i stolarzy budowlanych oraz wychowawców w placówkach oświatowych. Szkoły próbują przygotować ofertę edukacyjną szytą na rynek pracy i aktualne trendy.
Czasami nam się wydaje, że kierunek jest warty polecenia i wprowadzamy go do oferty, a później niestety te wybory nam pokazują, że nie było to trafione, więc różnie z tym po prostu bywa, ciężko wyczuć, czym się będą w danym roku kierowali młodzi ludzie.
Z przeprowadzonych przez doradców zawodowych w czterech pilskich podstawówkach ankiet wynika, że tylko 30% uczniów potrafi poprawnie wskazać ścieżkę przyszłej kariery zawodowej.
Bardzo często widzimy, że młodzież nie potrafi planować swojej ścieżki rozwoju zawodowego. Jeżeli zadajemy pytania na przykład, jaki chcesz zawód wykonywać, to bardzo dużo jest odpowiedzi pustych w ankiecie, albo nie mają jeszcze na siebie pomysłu, albo gdzieś się wahają z tymi decyzjami.
To, co wpływa na wybór przyszłego zawodu wśród uczniów, to m.in.
Atrakcyjność zawodu, kierunku, zainteresowania.
ale także opłacalność zawodu czy reputacja i lokalizacja szkoły. Przy dylematach związanych z wyborem przyszłej kariery warto skorzystać z pomocy doradców zawodowych, z którymi przeprowadzimy m.in. rozmowę.
Co to jest rozwój zawodowy, jak może ten rozwój zawodowy wyglądać, jakie szkoły, szkoła branżowa pierwszego stopnia, że potem można iść do szkoły branżowej drugiego stopnia, można zdać maturę, można iść dalej na studia. No, tej świadomości młodzi ludzie naprawdę nie mają.
Doradcy podpowiedzą, w jakim kierunku lub branży najmocniejsze cechy danej osoby będą najbardziej korzystne i przydatne. Na takim spotkaniu uczniowie rozwiązują także test predyspozycji zawodowych, który może być dla nich przydatnym drogowskazem.